No albo zadziała, albo nie zadziała w ten sposób. Czasami udaje się coś zrobić tak fajnie, ale z reguły jest tak, że jednak jakieś zmiany się tam wprowadza.
I skończyła się bitwa. Zwyciężył w tle, ale już koniec.
Mam do Was pytanie. Jak wy zbudowalibyście scenografię do Romeo i Julii?
Balkon z bloku, taki za zabrany, tylko taka bariereczka i podniesiony na jakiś sto, sto, stole i byłoby idealnie.
No i ona by stała w sukience takiej ładnej.
Nie, w takim fartuszku, takim P R L-owskim.
Tak?
Tak, takim niebieskim.
On w garniturze, z kwiatami, takim najlepiej podwiędłymi.
Trzeba też dodać bluszcz, bo bluszcz jest bardzo ważny, dodaje romantyzmu.
Czyli idziecie w nowoczesność, tak?
Dokładnie. I bardzo ważne są też światła. To też.
Dlaczego?
Żeby nie było ciemno.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Dziewiąta wrona bez
Czy, czy niskiego?
Jaką taktykę z emisji głosu chcielibyście wprowadzić w swoją codzienność?
Na pewno zauważyłam, że w swojej mowie i w śpiewaniu bardzo często zaciskam krtań, dlatego chciałabym nad tym najbardziej poćwiczyć. Oczywiście też ćwiczenia z Z przepony różne, żeby jeszcze lepiej robić tą technikę, jeszcze lepiej mówić na scenie.
No to gdzie byłem?
Byłeś pomysłem.
Ja myślę, że dużo bym chciał wprowadzić w zmianie oddechu, bo zawsze ten oddech gdzieś się tutaj właśnie unosił niedbale i chciałbym mieć większy wpływ i większą kontrolę, kontrolę nad nim, tak żeby, no żeby to się potem przełożyło i zaplusowało.
W czym może ci to pomóc na scenie?
Yy, no na pewno w śpiewaniu, w dykcji i w lepszej takiej aparycji i zaprezentowaniu się.
Ja chciałabym uwolnić swój oddech i móc śpiewać wysokie dźwięki lepiej, łatwiej, bo to teraz mi nie za bardzo wychodzi, ale gdy poćwiczę z przeponą, to wyszłoby lepiej i nad tym chciałabym pracować.
Jakie emocje wzbudziły w Was zajęcia z retrospekcji?
No, byłam bardzo, <laughs> byłam bardzo szczęśliwa. E, nauczyłam się wyrażać emocje. E, nawet jeśli nie odczuwamy, to możemy to pokazać.
No myślę, że pan, który prowadził te zajęcia, po prostu pomógł nam wydobyć z siebie te emocje i myślę, że nam się to bardzo przyda.
Kupić, a potem sprzedać znowu. Nie kosztowałoby mnie to złamanego paznokcia.
Pokażcie, jak byście teraz pokazały swoje emocje. Powiedz, co cię najbardziej zaskoczyło?
Bardzo mnie zaskoczyły te zajęcia pod względem takim, że ja nigdy nie uczestniczyłam w takich zajęciach, więc bardzo mnie zdziwiły niektóre rzeczy, które pani kazała nam robić, lecz próbowałam się w nie jak najbardziej wczuć i jak najbardziej poprawnie je wykonać i mój odbiór jest naprawdę bardzo pozytywny. Mimo że się nie znaliśmy, tak naprawdę poznaliśmy się przy podziale na grupy. Każdy umiał zajrzeć tak jakby w siebie, wczuć się w tą muzykę i y, oddać się emocjom.
Starbucksy, sojowe latte, teraz jesteśmy wolni! Nowe horyzonty.
To chyba będzie trzeba.
Tak, sześć.
Z- y, Jesteś po zajęciach z improwizacji, więc masz minutę y, na zareklamowanie przeglądu inicjatyw teatralnych. Czas start.
Szanowni Państwo, czy myśleliście kiedyś o tym, jaki jest prawdziwy sens życia, jaki jest wasza pasja, wasz ukryty talent? Otóż, jeśli dalej nie znacie odpowiedzi, to przyjedźcie na P I T. Tutaj wejdziecie w głąb swojej duszy poprzez magiczne medium, jakim jest teatr. To wszystko razem z, ze wyśmienitą organizacją, ze wspaniałą atmosferą, ze wspaniałymi ludźmi. Wystarczy chcieć, a poznacie swoją prawdziwą naturę na przeglądzie inicjatyw teatralnych. Zapraszamy.